Drabina.
Szefie! Szefie, niebo spada! Niebo spada! O, wow, dobra. E, sorki, widzę, że szef jest zajęty. E, cokolwiek szef robi.
Luzik, brachu, czuj się jak u siebie w domu.
Nazwał mnie szef brachem?
Siebie, amigo. Obejrzałem wszystkie dziewiętnaście sezonów mojego ulubionego serialu Sędzia z plaży, więc przed wielkim finałem wybrałem się na terapię słoneczną.
Ja nie mam pojęcia, o czym szef mówi.
Na jakim ty świecie żyjesz? To plażowe show jest siódmym najlepszym programem o tematyce sądowej.
Proszę wstać. Sprawa Mundiego Szatkownika dobiegła końca. Sąd uznaje oskarżonego za kozaka!
Fajnie, ale powinien szef pójść zobaczyć.
No, dobra. Przestańmy oglądać najlepszy program na świecie, żeby zobaczyć, co się tam takiego dzieje. O, o, byłem pewien, że są z kartonu. Skup się, co sędzia z plaży by zrobił w tej sytuacji. Wiem, muszę zadzwonić po pomoc. Tak, mam problem z dekoracją typu chmurka.
Chmurkowe Centrum Naprawiania Nieba do usług w samą porę!
Żadne dziecko nie może ucierpieć, bo od dwóch lat nie płacę ich ubezpieczenia.
Co? Nie wie szef, że wypadki związane z chmurką są główną przyczyną domowych urazów na całym świecie?
A skoro już tu pani jest, można by zmienić minkę pana Słoneczko na radosną?
Eee, nie, nie po to tyle lat studiowałam na chmurkowym uniwerku, żeby naprawiać słońca. I tak zapomniałam drabiny, więc skoczę po nią i biorę się do roboty.
E, chwila, mam bardzo ważne e, spotkanie dziś. Może pani użyć mojej drabiny i chwilę popilnować tych maluchów? Dam za to dziesięć kubków budyniu.
Dziesięć kubków budyniu? Czy ja wyglądam jak przedszkolak?
Dam dwanaście.
Zgoda! Naiwniaku.
Świetnie, idę po drabinę.
Huh, mało brakowało.
Ej, ej! Na drabinie stoi kobieta. Moglibyście być trochę bardziej ostrożni?
Pewnie, Courtney, tylko złapię Petunię. Chodź tu do mnie!
Ta, na pewno nic się nie stanie.
Surf szef płynie na fali sprawiedliwości.
A to co? A, lepiej sprawdzę. Niech to fale! Co się stało?
A, lekarza! Dzwońcie po lekarza!
To pewne. Widzę, że miała pani totalnie twarde lądowanie, ale najpierw surf szef rozwiąże tę sprawę.
Co? Zadzwoń po karetkę, człowieku!
Nie, póki nie zwycięży plażowa sprawiedliwość. Jeśli chcesz zwalczyć warkot, musisz być gotowa na spotkanie z pralką.
Nikt nie wie, o czym szef mówi. I nie ma tu żadnego wykroczenia, to był wypadek.
O, to ja tu wydaję wyroki.
Co tu się właściwie dzieje?
Sąd zaczyna posiedzenie. Straszny sędzia szef się poci.
Jestem sędzia surf szef.
Tak. Zatem, wysoki sądzie, zanim wezwę pierwszego świadka, chciałabym włączyć do dowodów dowód rzeczowy A.
Co z wami nie tak? Wezwijcie lekarza!
Sąd weźmie to pod rozwagę. Kontynuować.
A, jeśli sąd pozwoli, oskarżenie wzywa na świadka Sugar. Panno Sugar, proszę nam powiedzieć, czy prawdą jest, że pani wiejski styl życia prowadził już w przeszłości do różnych wypadków?
Dziś chciałam wam przedstawić mojego nowego muła, Kennego.
Miło cię poznać, kiedy...
Życie na farmie może być niebezpieczne.
Zdecydowanie tak. Niebezpieczne jak dzika świnia, którą przyprowadziłaś do przedszkola i która zrzuciła z drabiny tę biedną naprawiaczkę chmurek?
Jestem magistrem naprawy chmur. Dzwońcie po karetkę.
Petunia nikogo by nie skrzywdziła.
To podwójne zaprzeczenie, czyli Petunia mogłaby to zrobić. Nie mam więcej pytań.
Świnia była w klasie, to prawda, ale to nie świnia spowodowała wypadek.
Być trochę bardziej ostrożni?
Chodź tu do mnie! Mam cię! O, mój mały bekonik był po prostu głodny. Poszukajmy jedzenia.
Jeśli pozwolicie, chciałbym włączyć do dowodów dowód rzeczowy B. Sugar i jej świnia nie mogły spowodować wypadku, bo były w kuchni. Przez cały czas!
Mój obiad! <laughs> Zniknął!
Nie mam więcej pytań.
Wzywam kolejnego świadka. Owena.
Obecny!
No dobrze, panie Owen, czy prawdą jest, że pana słabość do popcornu czasem powoduje wypadki na terenie przedszkola?
Dziś mam dla was niespodziankę. Przyniosłem prawdziwą maszynę do popcornu.
Utknąłem! Nie mogę się ruszyć!
Owen, dlaczego? Dobra, zobaczymy, czy umiem cię stamtąd wyciągnąć. Zaraz wybuchnie. Wszyscy w nogi!
Czy chce pan może to skomentować?
Popcorn jest pyszny?
Fakt, ale wie pan, co nie było pyszne? Bezmyślne lekceważenie bezpieczeństwa publicznego, którym wykazał się pan, biegając dookoła, jedząc popcorn i powodując upadek MacArthur.
Ach tak, popcorn mówisz? Zwykle pyszna i zdrowa przekąska. Ale nie dziś, prawda, Owen? Ponieważ dziś Owen wyniuchał wielką porcję maślanego popcornu, który schował w domku dla lalek osiem miesięcy temu.
Ej, na drabinie stoi kobieta!
O, o, popcorn!
Jeśli pozwolicie, pokażę wam dowód rzeczowy C. Owen nie może być winny, bo w czasie wypadku był w prywatnej toalecie szefa i robił to!
Moja toaleta!
Nie mam nic do dodania.
Dobra, dość tej ciuciu babki. Przyznaj, uwielbiasz straszyć ludzi fajerwerkami i doprowadzać ich do upadków.
Całkiem sporo tu zabawek. Już dość usłyszałem. Czas popłynąć z wyrokiem.
Chwila, ja wiem, że działania Duncana mogą być trochę wredne.
Trochę?
Ale dziś Duncan planował coś zupełnie innego.
Hmm, co by tu dziś porobić?
Dowód rzeczowy D.
Moje auto! Nie!
Skoro żaden z podejrzanych nie spowodował wypadku MacArthur, to kto?
O, to najlepsza część. Pozostał nam jeszcze jeden dowód do okazania. But pani od chmurek.
Po prostu zdejmij mój but! No co jest z wami nie tak?
Zauważyłeś coś dziwnego?
O ziom, jest na nim coś jakby super śliskiego. I kokosowego?
Ale gdzie w przedszkolu znajdziemy śliską substancję, która pachnie jak kokos?
Co?
Ekstra tłusty kokosowy krem do opalania.
Wszystko mi się ułożyło, kiedy przypomniałem sobie poranną wizytę u szefa. Szefie, niebo spada! Szef nakładał krem i oglądał jakiś serial sądowy o tematyce plażowej. Następnie wniósł drabinę do pokoju, bezwiednie zostawiając na niej tłusty ślad kremu. Gdy więc MacArthur weszła na drabinę...
Obrona, dziękuję, wysoki sądzie.
My, sędziowie przysięgli, uznajemy szefa totalnie winnym spowodowania upadku tej miłej pani i skazujemy go na maksymalnie szczere przeprosiny.
Ja szczerze przepraszam, pani naprawiaczko chmurek. Nie chciałem, żeby ktoś ucierpiał.
Ja też chcę coś powiedzieć! Zadzwońcie po karetkę!
Sędzia Surf Szef uznaje waszego nauczyciela za totalnie czaderskiego gościa! Chodźcie, dzieci! Obejrzymy sobie w moim gabinecie finał sędziego z plaży!
Mam popcorn!
Brak mi słów.